Hej, siemanko, z tej strony Bonguś i witam was w kolejnym materiale, a zarazem kolejnym konkursie na kanale MSI. Dzisiejsze zadanie jest dosyć proste, ponieważ musicie oczywiście zasubskrybować kanał, a po drugie odpowiedzieć w komentarzu na pytanie, które jest naprawdę zacnym pytaniem, a mianowicie jaka gra kojarzy ci się z latem oraz wakacjami, no i uzasadnij oczywiście swój wybór. A nagrody są naprawdę kozackie, ponieważ za pierwsze miejsce możecie otrzymać MSI Clutch GM60 wraz z pluszakiem oraz plecakiem MSI. Za drugie miejsce możecie otrzymać MSI GK30 Combo, więc dostaniecie tam mysz oraz klawiaturę. Oczywiście do tego macie pluszaka wraz z plecakiem MSI, a za trzecie miejsce możecie dostać właśnie pluszaka oraz plecak MSI. Konkurs trwa do 4 lipca, więc jak widzicie macie jeszcze sporo czasu, ale pamiętajcie, możecie potem zapomnieć, więc skomentujcie ten film teraz. Oczywiście tak jak powiedziałem wcześniej, zostawcie suba oraz łapkę, by konkursów takich pojawiało się jak najwięcej, ale hola hola, chciałem wam powiedzieć, że oczywiście w opisie filmu macie drugi konkurs, jeżeli jesteście fanatykami albo fanami po prostu mangi i w ogóle japońskiej kultury, to zapraszam was, właśnie w opisie jest konkursik na taki staw, ale nie tylko, więc koniecznie sprawdźcie właśnie link w opisie. Mam nadzieję, że wszystko jest wyjaśnione, więc ja się z wami żegnam, powodzenia wam życzę, cześć!